Siemano ludziska, z tej strony Maras, witam w kolejnym odcinku. Zagrajmy w mm, Hotline Miami. Mm, finałowy chapterek. Okej, gdzieś tutaj jeszcze być grubas. Ej, widzisz mnie? Czy nie? Okej, ludziska, tutaj znalazłem jedną literkę ostatnio, jak grałem. Okej, teren czysty, tak, że nam broń tu nie będzie potrzebna. Dosyć upierdliwy ten dział jest. Musisz być jeden z frajerów, którzy zabili moich ludzi. Chyba nie wpadłeś na tu na pogawędkę. Miejmy to już za sobą. Okej. Fuck. E, wkurwiające jest to ludziska, że cały czas tą cutscenkę powtarzać. Ale to z kotami... Fuck, tu z kotami właśnie jest to przesrane. To ja się tu namęczyłem z początku, bo nie wiedziałem, jak to rozegrać. Fuck. Nie no, wkurwiające jest to naprawdę. Okej. Okej, podejdź troszeczkę bliżej mogłeś podejść. Dobra. Fuck! No bo to trzeba ludziska szybko załatwić. Okej. Trzeba troszeczkę niżej celować, bo tak możemy nie trafić. Już wiem, dokąd zmierzasz, <laughs> hehe. Tę przyszłość zachowaj, zachowam dla siebie. Uuu, już się zabiłeś? Dobra, mamy telefon. Odbierzmy go. Halo, halo. Co tam się dzieje? Próbuję spać. Jest tam kto? Słyszę... Słyszycie mnie? Halo. Cholera telefonu, nienawidzę tego gówna. Klik. Okej. Teren czysty. Okej, dojedziemy na górę.
Okej, i tu mamy kolesia jakiegoś. A więc to ty jesteś odpowiedzialny za tą rozróbę. Jaki masz w tym interes? Właściwie możemy darować sobie szczegóły. Zrobiłem tyle potwornych rzeczy, ale wszystko to wydaje się nie mieć już znaczenia. Nigdzie się już nie wybieram. Jak, jak widzisz. Dalej zrób to, co po to przyszedłeś. No dobra. Jep. Po sprawie. Okej. I to się kończy właściwie jedna z przygód naszego jednego bohatera, bo zaraz będziemy mieć drugą, bo to jeszcze nie koniec. Trochę tego jeszcze jest. Dobra, koleś sobie zapalił. Wróci zdjęcie swojej dziewczyny prawdopodobnie. Okej. Dobra, zdjęcie poszło. Okej. I teraz gra została zrobiona przez tych i tych ludzi. Takie dosyć szybkie zakończenie, ale... Mm, mi się ludziska, jak pierwszy raz grałem, to wydawało, że to już jest koniec. Ale naprawdę, no... Dosyć zaskakująca sama jest końcówka samej gry. Ale dobra, to sobie możemy podarować. No, widzicie. Parcik piąty, piąty odpowiedzi. Hmm, mi się wydawało, czy tam było Oktober napisane, ale dobra. Masz mnie za głupka? Hmm, wyglądam na idiotę? Wiem, że nie mówisz mi wszystkiego. To przez ciebie tkwię w tym syfie. Mówię, że to będzie coś niezwykłego, prawda? A tu dupa, jestem kurewsko znudzony. Dość człowieku, koniec z tym. Chcę z tym skończyć, a ty mi powiesz... Nie. A ty powiesz mi, jak to zrobić. Ta kretyńska gierka musi się skończyć, słyszysz? Okej, okej, wyluzuj, stary. Nie wyobrażam sobie, jak będę... Nie wyobrażasz sobie, jakie będę miał kłopoty. W Błękitnym Smoku zadekował się pewien gość. To taka mała chińska knajpka w Śródmieściu. On wie więcej. Tylko nikomu o mnie nie wspomina, jasne? I tak już jestem trupem. Okej. No, kolej znajoma dosyć wygląda. Mm. Na motorze. Okej, szesnasty chapterek. Safe house. Ohohoho. Okej. Będzie ciężko. Cholernie ciężko. Okej. Jednego tak udupimy.
Okej, dobrze by było tego tak udupić. Tylko to mi nie wyjdzie. Fuck. Wiedziałem, że to jest pieprze. Okej. Okej, szkoda, że tak się szybko noże do rzucenia kończą. Mhm, właśnie, to jest ten problem. Tu jest ten problem ludziska. Okej. Właśnie, tu kurwa nie wiem, jak to rozegrać. Aha, dobra. Mhm. Cholerne gówno. Okej, zrobimy może inny motyw. Fuck. O, super. Świetnie. Mhm. Dobra, ty tutaj tak. A ty tak. Okej. Aha. Dobra, straciłem jeden z noży. Hmm. Fuck. Teraz ta menda tu nie przyjdzie, jak zacznie strzelać.
O, cholera. Mhm. O, teraz to ja zjebałem. Mhm. Okej, świetnie, teren czysty. Dobra, mamy kolesia. Słuchaj, złoma się, potrzebuję informacji, więc lepiej grzecznie odpowiadaj na moje pytania. Jasne, kim są ludzie, którzy zostawiają mi wiadomości? Tylko nie próbuj wciskać mi kitu. Zrobię ci łeb, jeśli będę musiał. Okej, powiem ci co wiem, tylko nie rób mi krzywdy. Nie wiem, kto pociąga za sznurki, wiem, że wykorzystują pchonefon do zacierania śladów. Ja tylko pomagałem im zainstalować go na stacji. Jeśli chcesz ich wytropić, musisz się włamać do systemu. Ja tylko skończyłem robotę, ukryłem się. Mają jakiś plan związany z polityką. Jestem totalnie zesrany. Wywaliłem cały hajs na tę norę. To wszystko, co mam. Okej. To zaoszczędzimy kolesia. Będziemy takim popaprańcem, że wszystkich zabijać. Przynajmniej ten bohater. Okej, ja wam podziękuję w dzisiejszym odcinku, tak więc ludziska, co? Komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć! Siemano ludziska, witam was w kolejnym odcinku z gry Hotline Miami. Okej, ciśniemy dalej, bierzemy sobie telefon. Masz jedną nową wiadomość. Cześć, tu Mark z depozytu miasta Miami. Zeszłej nocy chyba przeoczyłeś przesyłkę. Mamy dzień dla ciebie... Mamy dziś dla ciebie kolejną paczkę. Zostaw ją na sto siódmej ulicy. Klienci nie będą tolerować kolejnych opóźnień. No dobra, klik. Aha, dobra, tędy. Mhm. Dobra, no i wsiadamy. siedemnasty chapterek Fun Games. Fun and Games. Aha, dobra. Nice. Dobra. Jak to jest w ogóle rozkład sił ustawiony?
Mhm. Pięknie. Teren czysty. A, to jest ten chamski. Chamski teraz y, rozdział. O właśnie. No, dlatego. Chamski. Mhm. Okej, drugi pies tu idzie. Mhm, pięknie. Dobra, lecimy na przywitanie z tamtą ekipą. Okej. Mhm, pięknie. Nice. Mhm. Wszyscy czy nie? Chyba jeszcze jeden tam siedzi. No. Udało się. Dobra. Okej, wracam z powrotem na motor. Mam nadzieję, że jakąś ładną dostanę hmm, rangę. Takie to było proste. Okej. Rekordu nie pobiłem. Tak przy okazji wasze zdrowie ludziska w karty mi zasło. Okej. Laska na kiblu, kumpel na, napieprzony. Okej, masz jedną nową wiadomość. Cześć, tu Jane. Miło było, było znów cię zobaczyć. Co powiesz na kolejną randkę dziś wieczorem? Wpadnij do mnie na sto pięćdziesiątej ósmej ulicy około dwudziestej pierwszej, dobrze? I włóż któryś z tych twoich czadowych garniturów. Zabierz mnie przecież w jakieś bajeranckie miejsce. Klik. Okej. No to ciśniemy. osiemnasty chapterek. Hmm, prank call. Aha, dobra, to już wiem, co to jest. Siema, ekipa. Co wam to przypomina, ludziska?
Nie zbliżaj się do mnie. Ochrona, ochrona i... Proszę, nie zabijaj mnie. Proszę, zrobię wszystko. Okej. Hmm. Interesujące. osiemdziesiąta siódma ulica, tak? No to tam się ukry-, ukryłeś. Okej. Okay. Ja pamiętam, że występowałem w innym miastce, ale to jest dosyć podobne. Okej. Miałeś swoją szansę. No i dobra. Jak widzicie, mamy trzy, dwa różne zakończenia praktycznie. Dwie różne historie z różnym zakończeniem. Cholernie takie to poplątane, ale dajemy radę. Masz jedną nową wiadomość. Cześć, tu Ben z zakładu pogrzebowego. Dzwonię, by poinformować, że zamówiliśmy nagrobek. Jest gotowy i może być natychmiast dostarczony. Przy odrobinie szczęścia możesz go dostać jeszcze przed weekendem. Uuu, to brzmiało jak pogróżka. Ale dobra. No to ciśniemy, zobaczymy. Okej. dziewiętnasty chapterek. I ostatni. Hmm. Ciekawe, gdzie spieprza ta sprzątaczka. Hmm. Okej. A, a propos ludziska tego hasła, to wam teraz zdradzę, że hasło to jest ta łamigłówka. A, nawet nie pozbierałem wszystkich literek, tego H nie znalazłem, ale dobra. Okej. No to schodzimy na dół. Co tu się dzieje? To tylko gra, prawda? To jest jeden z naszych pionków. To chyba znaczy, że gra skończona. Dla kogo pracujecie? To wy do mnie wydzwaniacie? Co za debilne pytanie. Naprawdę potrzebujesz odpowiedzi? A na co ci to wygląda, zasrańcu? Uuu, przesraj se. Nic nie wiesz, co? Wydaje wam się, że to jest zabawa. Zgadza się. To znaczy, że ci się nie podobało? A to pech. <laughs> To wszystko było bezcelowe. Skoro się upierasz, jeśli nie rozumiesz, dlaczego to robimy, to mielibyśmy cię oświecić? Hmm, to już koniec? <laughs> Rozczarowałem cię? A czego się spodziewałeś? Chyba wystarczy już tych pytań. Tak, twój ruch zjebie. Okej. Za tego zjeba to... Macie nagrodę? Tu flaki wleciał. <laughs> Lol. Okej. No i co? I mam... I to już koniec? Serio? No dobra.
Okej, ludziska, i to już naprawdę jest koniec tej historii. Gra jeszcze nam mm, funduje dwa bonusowe rozdziały i ewentualnie jakbym... Nie wiem, czy jestem pewien, jakbyśmy ułożyli całą główkę, czy tam też nie ma rozdziału jednego. Ale ja wam dziękuję wszystkim za uwagę. Na pewno Hotline Miami dwa jak wyjdzie, a ma wyjść w tym roku, ja się z miłą chęcią w nią zaopatrzę. Grze daję, no, dobre siedem. Fajny taki gameplay, fajne rozwiązania, muzyczka też taka pasująca do tego klimatu lat osiemdziesiątych, bo to jest gra akurat tak stworzona chyba, bo fajnie to wygląda. I co? Ja gratuluję twórcom pomysłu i zajebistego wykonania. Szkoda, że nie mogą, że nie można reaktywować serii G T A dwa właśnie z takim dodatkowym plusem wchodzenia do pomieszczeń. Ja wiem, że gra by wtedy ważyła z dwadzieścia giga, ale uwierzcie mi, to by było zajebista gierka. Jeszcze takie czyszczenie pomieszczeń, no naprawdę pomysł by był zacny. No i co? To na tyle. Tak więc ludziska, komentujcie, oceniajcie. Aha, i napiszcie w komentarzach, jeśli chcecie zobaczyć te dwa chapterki dodatkowe. To pomyślimy, może zrobię, tak więc co? Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.